Dobrze. <clears throat> To jest zadanie. Musicie w domu robić. Macie tydzień, żeby zrobić to i trzeba wysłać. To jest pracownia i te, teoria. No. To znaczy, co mamy robić? Mamy omega dziesięć, sto, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, sześćset, osiemset, dziewięćset, tysiąc, tysiąc sto, tysiąc dwieście, tysiąc trzysta, tysiąc czterysta, tysiąc pięćset, dwa tysiące, pięć tysięcy i dziesięć tysięcy. Musicie obliczyć pierwsze kolumna X L, to jest L omega, mówiliśmy. X C to jest jeden przez C omega. R możecie obliczyć, obliczyć, nie musicie obliczyć, jest dane. Dobrze. Funkcja omega, jeżeli tak jest, będzie stała, tak. E, proszę obliczyć Z, znacie wzór, ja nie będę powiedział. I znacie wzór też. E, V R znacie wzór też. V L wzór wiecie, V C wzór znacie, tangens, phi. Macie tydzień, musicie co robić to, wzór macie, phi to jest arctangens lub tangens do minus jeden i wzór wiecie. <coughs> Co macie robić? Później na papierach milimetrowych musicie mi narysować te wykresy. R w funkcji omega, X C w funkcji omega, X L w funkcji omega, Z w funkcji omega. Macie czas cały tydzień i w funkcji omega i phi w funkcji omega. No dobrze, możecie rysować wszystko na jeden wykres. Dobrze. O, ja mogę powiedzieć, jak powinno wyglądać. Ja nie będę mówił, kto, który z tych jest tych. Musi wyglądać coś takiego. E, tak. Później coś musi wyglądać tak. Nie wiem, który z tych. I, i będzie coś tak na jeden wykres. Musi być ładny. Będę oceniał. I trzeba powiedzieć, co to jest ten szczyt tu.
To jest. Dziękuję bardzo. I macie tydzień. Proszę nie symulować to z multisimem. Trzeba obliczyć, ćwiczyć. Dobrze? To jest dla pierwszy P M M. <clears throat> A dla pierwszy T M M mam też ćwiczenie dla Was, ale będę mówił późno. Dobrze? Dziękuję bardzo.